Motionless.
Krótka przerwa techniczna numer dwa się skończyła.
Wow.
Dlaczego krótko, dlaczego krótko? Ech.
Wow. Ja zjadłem pyszną zupkę w tym czasie.
No widzisz, takiemu to dobrze.
Hmm. Pyszną dupkę. Tasty ass.
To fajnie.
No co, smaczny osioł.
Video game Donkey.
My friend, do the donkey, do the donkey. Dobra.
Eee, dusza nigdy? Eee,
Translation never? <laughs>
brzmi jak każda visual novelka, którą chciałbym kiedykolwiek przeczytać.
Brzmi jak każdy spin-offowy The Great... Tfu, Ace Attorney oprócz pierwszego Investigate... Kurwa.
I drugiego.
Nie no, drugi został tylko fanowsko przetłumaczony.
A, boże, oficjalny. Right.
Tak. The Great Ace Attorney pewnie też nie dostanie tłumaczenia.
Hmm, czy tam się da wejść?
Mm, ale za to Ace Attorney sześć.
Tam jest handgun. Do którego nie mogę.
Tak, tam jest.
Do którego nie mogę wejść.
Mhm.
Dobra, to wejdziemy tutaj.
A nie sprawdziłeś tego przejścia tam, co jest na czarno?
Na dole?
Tak, po lewej, tutaj.
Ale tam była woda.
A, a, okej.
A, a ten mały kwadracik to drzwi siedem siedem siedem.
A, a nie, nie, nie. Czekaj, bo ty mówisz o tym, że tu woda, czy tu woda?
E, e, tu jest woda i tu jest woda, a tutaj był Magic Seal.
A, okej.
I tej, i tej, jeżeli dobrze pamiętam, jest Magic Seal czwórka albo piątka.
Hmm. Znaczy, bo wiesz, mamy niby nowego Magic Seala.
Mm, jestem niemalże przekonany, że tam jest wymagany wyższy seal niż ja obecnie posiadam.
Okej. Okej, spoko. Coś tu mamy.
No, przy okazji broń pominąłem.
Longsword.
Longsword.
Ech, taki, taki se.
Tak słabszy, ale szybszy przede wszystkim.
No tak, ale wydaje mi się, że ten duży miecz nie był aż taki zły. Pokrywał duży obszar jednym uderzeniem.
Za, przede wszystkim zależy na co.
Bone Pillar!
A, zapisz. Dobra, gdzie mogę iść? Mogę iść na górę i mogę iść na dół. Kurczę.
Wybory.
No nie? Im bardziej...
Nielinio... <laughs> Nieliniowość. Możesz iść na górę albo na dół, a potem i tak się okaże, że tylko w jednym kierunku.
Raczej tak, ale...
Szkoda, że właśnie im dalej jakby w las Metroidvanii, tym mniej jest możliwości sequence breakingu. Super Metroid był chyba najlepszą, najlepiej zrobioną grą pod tym względem, że było kilka sztuczek, prawdopodobnie zaprogramowanych nawet, które umożliwiały sequence breaking w tak wielu miejscach.
Oho, więcej szczęścia.
O!
Amalaric Sniper.
E, czy Ghost Dancery wzmacniają się co level, czy co trzy?
Wydaje mi się, że co level jak każda dusza ze statami i tak.
O. No ładnie. No nieźle.
Nieźliks. Może jak ja bym chciał je zdejmować na hita już. To tak ułatwia wszystko. Właśnie tutaj coś prawie jest.
<laughs> Znajdź partyzanę. <laughs>
Czy to jest to, co myślę, że to jest? Nie, to nie jest.
Tak, to jest...
To nie jest to, co myślę, że to jest.
A myślę, że co to jest?
Myślałem, że to jest przejście do nowej lokacji.
Hmm. Może to jest przejście do nowej lokacji, tylko zablokowane obecnie.
W takim przypadku jest to przejście, przejście z nowej lokacji tutaj.
Może jest zablokowane? A, right.
Kolejny amuletik? Czy mi się wydawało? Ja mi widziałem strzałę. Więc i amuletik tu powinien być.
Słyszałem strzały.
A.
Jest.
To sprawdza to i ten, ale... Hmm. W sumie nie, sprawdza, nie sprawdzałem za dużo ukrytych przejść, więc możliwe, że jakiś pominąłem.
Dobra, teraz... O, Franki!
The Creature dokładnie.
Creature. O. W sumie to jest dobra nazwa, ponieważ no to jest potwór po prostu. Potwór Frankensteina.
A nie, Frankenstein.
No, właśnie.
Więcej guli.
O, i Hellboar.
Hellboar.
Ło! Co to jest za shuriken?
Co to? Gul.
O, gul.
Możesz jeść. Jedzenie, które jest normalnie jadalne. Akurat dostałem kwaśne mleko.
Mm. To mogłeś wejść wcześniej chyba.
Mogłem, ale po prostu, ale po prostu tu nie poszedłem.
Barbaricia. Mhm.
Dobra, tu nic nie ma. Ten wielki miecz naprawdę się przydaje do odkrywania tego typu rzeczy.
Zdecydowanie.
A, u góry było jeszcze jedno przejście, które wolałbym sprawdzić najpierw. I przy okazji sprawdzić, czy w tych mniejszych nic nie ma. Nie. Zdecydowanie. Zresztą nie miałoby gdzie być raczej. A.
O! <laughs> Tak.
To jest White Dragon. To zdecydowanie jest White Dragon. I mamy też pelerynę podróżnika. To jest ekwipunek chyba? Tak. Zwiększa naszą obronę, czy?
Ale szczęście!
Mm, jeżeli chciałbym coś do obrony, to używam raczej Scarfa i chyba to zrobię, pod uwagę, że mam e, Ghostdancera. Już na drugim.
O, szczęście niepojęte.
O Boże! Gilotyniarz.
O. Jakiś zabawny człowiek?
Ech, gilotynuje.
On... A, on...
Dosłownie.
Widzę właśnie.
I ma dwie części, obie można atakować.
Ma jedną gwiazdkę rzadkości, więc powinien wypadać częściej.
Mm, wypada w miarę często, tylko nie oznacza to, że wypadnie z pierwszego napotkanego przeciwnika. O.
Wiem. O, to jest... W ogóle tutaj widzę, że przy...
Piękne!
Wow.
A mi i tak mogłem.
Że przy takich szczęściach jest w ogóle już taka laleczka ustawiona.
W jakim sensie laleczka?
Więc to jest... E, no zobacz, tutaj jest.
A! No tak. E, czy tu będzie przejście dalej? To jest pytanie. Wolałbym, żeby go nie było. Au.
Au! Jest!
Nie, przejście dalej, więc wracam.
Chodź tu.
Czemu mi się muzyka z The Gaia włączyła teraz?
Nie wiem, tu jest jeszcze inne przejście, a tu w lewo powinien być w stanie wrócić. O Boże.
No.
Mm, tego typu ściany zazwyczaj sugerują, że możemy użyć jakiejś konkretnej duszy, żeby się przedostać. To by bardzo wyraźnie wskazywało na szkieleta.
A no. Tylko jeszcze jakiego, bo jest dużo typów szkieletów. In Before Nova.
Nie, nie, ten wystarczył, więc...
Mhm. Kolejny Hellboar. I White Dragon! O!
Jakaś większa broń. Topór chyba?
Halabala, hala, halabalabarda?
Wygląda mi na topór bardziej. Ha, kurwa.
Halabalabarda! <laughs>
Cicho bądź.
Wcale nie powiem, że a nie mówiłem.
O Jezu, to nie jest...
O!
To nie jest taka broń. Ty, w miarę jest szybka nawet.
Mocna jest?
Znaczy słabsza od wielkiego miecza, ale szybsza przede wszystkim.
Mhm. Nie jest pewnie aż tak znacznie słabsza, I guess.
Oczywiście. Mm, o parę punkcików. Jezu, daj się trafić. E, nie zdążę.
Halabalabarda.
Nie zdążę. Mm.
<laughs> Bezpieczeństwo.
Przede wszystkim.
O, Red Scarf.
O! Ten sam, który, ten sam, który niedawno kupiłem.
O!
O well.
I lustro.
Ano. Chyba tu jest parę kolców. Jezu!
<laughs>
Te, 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 te. <clears throat> Dobra, wracamy na górę. Tam gdzie mówiłem, że nie chcę iść dalej, bo jest nowa lokacja.
Pójdziesz dalej. Just do it!
Eee, zmienię, zmienię. Czy mam... Jaką mam duszę? Hmm. Żadna tutaj mi się konkretnie nie przyda aż tak bardzo. Dobra. Kogo no? Katoblepasie, przepraszam.
Katoble pas.
Tutaj będą jeszcze jedne kolce i jeszcze raz barbaryścia.
W ogóle zabawnie by było, jakby ta lanca mogła nas skrzywdzić <laughs> po odpadnięciu od przeciwnika.
Wiesz co, nawet bym nie był specjalnie zdziwiony. Tu jest podziem...
No. Subterranean Hall.
Podziemne piekło.
<laughs>
Save point. Nie!
Ale przydałby się, co?
Ano, nie ukrywam.
You are a pirate.
Au. Daj się trafić.
Ty zadajesz dużo obrażeń.
Tak na logikę, jeżeli tam jest boss, to tutaj powinien być save point. Ha!
Logika działa.
No, Castlevania bardzo rzadko daje bossów bez save pointów.
Mhm.
Chociaż tam jest ten jeden Magic Seal, o którym mówiłeś, gdzie jest y, save point w miarę daleko.
No.
Wow.
A to nie są najłatwiejsi przeciwnicy do użerania się z nimi.
Ale zmień sobie na wielki miecz i będziesz miał po łuku ich.
A, no to co, teraz tylko użerać się z wilkołakiem. I z tego co pamiętam, zaraz zacznie się najzabawniejsza część tej gry. Tak samo jak, tak samo jak Wari.
Mianowicie? O.
Ojej! Tak, żeby nie zapomnieć. I czy to jest ten boss, o którym myślę? Jest spora szansa. Oczywiście, że tak.
Co to jest?
Wielka pieprzona ryba, która w większości pływa pod wodą.
To jak w Metroidzie Fusion jest taki przeciwnik, który... Seris bodajże, który...
I na szczęście widzimy mniej więcej, gdzie ona pływa po tych bąbelkach. Tylko problem polega na tym, że rzadko kiedy mam okazję ją atakować, bo ona siłą rzeczy.
Jak to gówno się nazywa?
To go nazywa się Rahab.
Rahab.
I zastanawiam się, czy nie zmienić na coś innego, ale nie ma za bardzo na co. Una nie pomoże, slime. Bąbel, bo na pewno nie. Kurde, nie ma za bardzo dużo. Wark chyba najbardziej się przyda. A, taki tutaj golem. I to chyba najstarczy. Dobra, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Dobra. No, to udało mi się dwa razy trafić. Wark nie wydaje się taki zły w, tym, w tej sytuacji konkretnej. Zdaje więcej niż nasze zwykłe ataki. To na pewno. Ups.
Wpisałem sobie, wpisałem sobie w Google Rahab.
I...
Rahab, prostytutka.
What? O Boże, on zostawia...
A mi to jakaś postać biblijna, która była prostytutką.
Właśnie... Właśnie chodzi o to, że ja znam imię Rahab skądś, tylko... Niekoniecznie z Biblii.
Mhm. Z Dawn of Sorrow!
Nie, jakoś... Nie wiem, sk...
Czekaj, sprawdzę, czy to ma jakieś inne przełożenie. Rahab, Rahab, ja pierdzielę.
Ej, lód. Czy on mi zrobił platformę? Tak, zrobił mi platformę. Dzięki. Przyda mi się. O Boże, Boże, au!
Nie.
To ciekawe. A co jest najgorsze?
Nie.
Że na jakieś dziewięćdziesiąt procent skopię Sila.
Rahab to też postać z Legacy of Kain.
Hmm, czyli wampir efektywnie. Najprawdopodobniej. Kurde, nie trafiłem.
A jaki to ma związek z rybą?
Znaczy... Nie wiem, cały czas mam jakieś skojarzenie z Final Fantasy. A i wiem, że był Ramuch, ale to nie samo. O Boże!
Święty. Au, to nie pomaga.
Już nie masz przedmiotów leczniczych.
Mam jeszcze skisłe mleko.
<laughs> A nie wiem, potionów zwykłych chociażby.
Nie, skończyły mi się, co?
Ja pierdolę. Skill.
Wiem. Wiesz co, to jest naprawdę problematyczne, kiedy możesz atakować przeciwnika bardzo rzadko, a on ma jeszcze jeden napad trudny do unikania atak. I w dodatku za cholerę nie pamiętasz, co robił, bo sobie w tej grze.
Mhm. A, dobra. Rahab to jest też mityczny potwór wodny.
No widzisz.
Wszystko już ma sens.
No, e, trochę nie.
Wspom- no, także... Okej, jasne jest już, że oni nie wzięli tego znikąd.
Ojej, Jezu, okej. Uniknąłem.
To jest wkurzające.
No właśnie to jest ten atak, na którym cały czas tracę po dziewięćdziesiąt H P.
No. Nie zgadnę, Rahab daje duszę chodzenia pod wodą.
Jest spora szansa, co?
Ale te wszystkie strefy podwodne, do których nie mieliśmy dostępu.
Jezu, ile on ma H P? <laughs> Boże, a propos pie... A, to myszka tam była. Dzięki. Ja pierdolę, jak się... Okej, jak się go rysowało?
Góra, prawo, góra, lewo, prawo.
Ech, dobra, już pamiętam.
Nie, góra... Nie, góra, dół, prawo, góra, lewo, prawo.
Czekaj.
Dół, prawo, góra, lewo, prawo.
Tak, kurwa, przećwiczę. W samą porę. To, to nie trwało długo. Dobra. Już wiem. Ale to się musiało prędzej czy później tak skończyć.
I guess.
Hej. Eee. Jak człowiek nabierze wprawy w unikaniu ataków, to jest okej. Tylko zazwyczaj...
A nabierze, a nabierze człowiek wprawy w robieniu Magic City myszką? <laughs>
A weź. W tym się nie da nabrać wprawy.
Kup sobie tablet graficzny. <laughs> Ekskluzywnie do robienia Silly.
I know that.
No.
Mam cię, kurwo.
Tak, udało się.
O. Dawaj mnie swoją duszę!
Nie wiem, czy...
I will eat your soul.
Your Soul. O, to jest Ability Soul.
Ano.
O, to jest Ability Soul teraz.
A, to w sumie nawet lepiej.
Nieźle. No to jest rozwiązanie problemu, że można po prostu z tego zrobić Ability Soul.
Ano. Nie trzeba się przełączyć nawet.
Jasne. Pewnie jak będziesz miał duszę do chodzenia na wodzie, to będzie...
Znaczy właśnie tutaj chyba nie ma duszy do chodzenia na wodzie.
A, no to sprytne.
Wiedziałem, że to był mnich.
E,
Czy bardzo go chcesz, czy...
oczywiście, że nie.
On już nie, nie jest taki przydatny, jak był w...
Znaczy, znaczy nie, po prostu chwilowo mi na tym nie zależy.
Mm.
O Boże, czy to widzisz? A, dobra, co ja chciałem? Wiedźmę, tutaj Golden Sera, tutaj może zostać. O!
O!
Dekarabia.
Dekarabia!
Rzuć dekarabią.
Dekarabia najbardziej się kojarzy z S M T w sumie.
To całkiem zabawne.
To całkiem użyteczne.
To takie koty. W pewnym sensie.
Tylko że chyba nawet lepsze.
O Boże. Czekaj, muszę coś sprawdzić. Select. A, oczywiście. Muszę zmienić broń. Bo one są dużo bardziej podatne na cięcia niż kłucia.
Na pchnięcie.
Pchnięcia, kłucia, cokolwiek.
<laughs> No i czy wypadnie? Czy wypadnie? Nie.
Oficjalnie to jest tylko Rarity dwa.
Ale widać, jak bardzo można sobie ten rarity wsadzić między bajki.
Help. Zdjęcie. Proszę. Dobra. O, świetnie, rybki.
Killer fish. Co, co do rzeczy, które są killer w tej grze.
Za dużo. Przynajmniej nie jest to Killer Merman.
Chainmail.
Dużo obrony, mało inta. Zakładam. Trochę za, ma trochę za mało obrony zaczynam mieć. O. O, Nidus.
O!
Przywołaj Nidusa jako familia.
Nic, nic lusa jako familiara.
Naprawdę. Jak to będzie działać właściwie?
Tak sobie, będziesz miał kulkę.
Stary.
Nie wiem za cholerę jak to ma działać, no ale no zobacz, pościg go do ataku. Mhm, super. Zobacz. Zobacz jak on działa. Zobacz jak kosze beton.
Właśnie widzę. I chyba planuję coś z tym zrobić. Tak samo jak z moimi hapekami. Ej, patrz moje hapeki.
Uuuu.
Ej, mam hapeki! <laughs> Od razu lepiej. Eee, dekarabia bez... Dobra, na razie chyba tak zostanę.
W sumie.
Tu coś jest? Coś wygląda, jakby było. A najpierw dajcie mi hapeki.
Więcej hapeków.
Ale to jest dobry sposób, jeżeli akurat potrzebuję się zregenerować, a nie ma save pointa w pobliżu.
A no.
A to, że ten miecz jest taki wolny, wcale nie pomaga.
Rusty Foot Timmy.
More like Rasputin. A, to ja mogę jednocześnie tego używać i atakować. Cały czas o tym zapominam.
To jest cholernie przydatne.
O Boże. To prawie jak w Megamanie.
A no.
Tylko że tutaj to przynajmniej są instant kille.
Tak, bo tak to już byś zginął dwa razy.
Nie wiem, o czym mówisz. Poza tym dwa. Może ich dwadzieścia.
Ale od tego samego spadku.
O Boże. Ej.
Co to k***a jest?
Procel.
Precel! <laughs> Precel!
Boże, on będzie żegolodem. Właściwie to ona.
Precel! I ma strasznie rzadką duszę.
I chyba użyteczną z tego co pamiętam. Nie wiem, czy jej dusza to nie jest chodzenie. Czy, czy ona nie miała duszy chodzenia po wodzie? Jestem nie, że powiem, że jeden z przeciwników miał tej ability soul jak taki.
Mhm.
Dobra.
O, to są...
To są wredne, wredne kurwy.
Syreny? Frozen Shade. Tak to się nazywało w sumie też Symfonii.
To był, to był błąd jeden z jedynki. Czemu ja liczyłem na save point?
Nie.
No to co?
Kula daje fula.
Piękne.
O bo!
Piękne.
Prawda? Zacne, piękne.
What? Jakie no to?
Właśnie nie wiem. Musiałbyś chyba go po prostu nakierować.
Właśnie. To tak nie działa.
Coś się musi dać z tym zrobić, na pewno.
Jasne, że musi, tylko nie kojarzę akurat w tym momencie co. Właśnie nawet tak nie mogę i to jest frustrujące. Chyba że... No nie. Hmm. Sam sama tutaj na pewno nie wystarcza.
I guess.
Hmm. Nie. To też nie pomaga. No nic, wrócimy to jakoś później, zobaczymy, czy może któraś z dusz nam coś w międzyczasie wyjawi. Eee, Frozen Shade'em wolę się nie używać tak długo jak nie muszę.
O Boże, czasem myślałem, że to Alurone.
Hmm.
A propos!
Oh boy! Alurone!
Tutaj jest trochę wcześniej.
Fakt. Ciekawe, czy umiejętność, którą zostawię, jest dalej tak samo użyteczna.
Ja sobie jeszcze oberwałem? O, to wsysa. Okej. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale wystałem jej. A, a tak.
Tak, zwróciłem uwagę.
Więcej Une Merman. Kurde, chciałbym już ich zdejmować na hita. Przynajmniej tymi większymi broniami.
Fakt. Boże, przypomniało mi się a propos wodnych plansz. <laughs>
Hmm?
Mm. Wiecie, co se sobie Shigeru Miyamoto pomyślał, kiedy tworzył tę planszę? Wiecie, wiecie czego nie lubię? Graczy.
A, <laughs> right. Było coś takiego. O Boże, Ukobach. On się nazywa Ukobach tutaj? Tak.
Mhm, tak, Ukobak.
Doskonale. Ale duszy nie zostawi. Coś tu jest? O Boże! Lasery? Nie, kulki tylko. Bonark. Bonarki są zabawne. Tak długo jak nie, nie zabijają nas spojrzeniem. Dobra. Aha. Co jest tutaj? Save point.
Save point!